Przedstawiamy Państwu wycinarkę laserową FLV-3015-OE o mocy 2 kW. Prędkość przejazdów jałowych tej maszyny wynosi 40 tysięcy mm na minutę, a przyspieszenie 0,5 g. Konstrukcja maszyny oparta jest na 8 masywnych nogach, które zapewniają stabilność i niwelują drgania. Silniki serwo japońskiej marki Fuji zapewniają niezawodny i precyzyjny ruch mechaniczny o wysokiej dokładności. Solidne prowadnice liniowe marki Hivin oraz zębatki heliakalne gwarantują doskonałą precyzję oraz powtarzalność ruchów we wszystkich osiach. Ta maszyna wyposażona jest w źródło lasera marki Max Photonics oraz głowicę tnącą Raytools. Jest ona znana ze swojej niezawodności i wydajności. Wyposażona jest w autofokus i inne funkcje, które umożliwiają dokładne cięcie laserowe. Wypalarka oferuje wiele przydatnych funkcji. Dzięki niej w łatwy sposób wygrawerujesz coś na materiale. Ale też prostym sposobem obrobisz blachę o dużej grubości. Wyposażona jest w wygodny ekran, mysz oraz klawiaturę, za pomocą których można nią sterować. Program CypCAD umożliwia zaprojektowanie niemal każdego wzoru cięcia 2D. Laserem można sterować za pomocą bezprzewodowego kontrolera. Kule transportowe wbudowane w maszynę ułatwiają nakładanie materiału. Pod maszyną znajdują się wysuwane szuflady z wygodną rączką, które umożliwiają wyjmowanie wypalonych elementów. Chłodnica zapewnia optymalną temperaturę czynnika chłodzącego, a stabilizator niweluje wahania napięć. Pamiętaj, maszynę możesz zobaczyć w akcji w naszym showroomie lub odwiedzając jednego z naszych klientów.